No cześć, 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 cześć. Ja jestem Lego Ben, a to jest kolejny odcinek na kanale, gdzie pokażę Wam moje ulubione, dziesięć moich ulubionych minifigurek, a także takiego mini moca. No więc może zaczniemy od figurek. Dziesiąte miejsce zajmuje ten taki szeryf, szeryf. Kupiłem go kiedyś na Allegro, znaczy nie kupiłem, na urodziny dostałem na Allegro, znaczy dostałem na Allegro, <laughs> dostałem na urodziny, z Allegra jest za trzydzieści, dwadzieścia, czterdzieści złotych może. Ja jeszcze tutaj taką, tam wiecie, gazetę taką z Wanted, napisane jestem bandytą, no ale co tam. Więc tak, dziewiąte miejsce zajmuje figurka mojej mamy. Mm, bardzo fajny ma ten tors i także tą włoski, ale stwierdziłem, oj przepraszam, stwierdziłem, że niestety zasługuję na ósme miejsce, bo dalej jest coś innego. Pierwsze miejsce zajmuje Benek, może nie Benek, Lenek albo yy, ten inny Kenek, nie, Leni, Beni, Ksieni, Bleni. Dobra, nie wiem, to chyba był Leni. Siódme miejsce, a nie, to było siódme. Więc szóste miejsce zajmuje figurka mojego taty. Ma fajny bardzo tors, taki do skoków narciarskich albo taki, wiecie, do biegów, do biegów właśnie, do biegów to wybrałem, albo do jeżdżenia na nartach. Fajne te włoski i twarz, bardzo mi się podoba. Wiem, że taka jest dużo twarzy, ale widzicie. Piąte miejsce zajmuje figurka mojej siostry, chyba że to było szóste, nieważne. Poczekajcie. Tak. Szóste miejsce zajmuje figurka mojej siostry. Bardzo fajny ma ten tors, więc zawsze można tam coś zbudować. Potem następne miejsce zajmuje figurka moja, tak jakby moja, no wiecie, od brata dostałem, więc dzięki, pozdrawiam jeszcze bardziej serdecznie. No, yy, no właśnie. Fajny to tors ma i te spodnie takie, woski też są niezłe. A teraz zajmiemy się figurką mojego brata, który zajmuje trzecie, nie, czwarte miejsce. Fajny tors, super tors. Buźka też nie.
Nie, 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 że, nie, no nie, może nie, że no fajna, fajna, włosy też bardzo fajnie wygląda. No i trzecie miejsce zajmuje ten taki Londyńczyk, taki premier z tego, co wam opowiadałem po mieście. Ym, no, bardzo fajny ma ten melonik, torsik, ale nóżki ma jakieś takie zwykłe i ta głowa to nie bardzo. Więc drugie miejsce zajmuje Hagrid. No i pewnie pomyśleliście, że tam Hagrid słaba figurka. Otóż nie, nie, w ogóle. Hagrid to świetna postać. Yy, w ogóle Harry Potterze i ogólnie w ogóle. Ym, dobra. Odkładamy sobie Hagrida i na pierwszej lecce leci Harry Potter. Tak, ten Harry Potter, ten z książki. I no, może nie wiem, czy ma, ma coś sobie super, hiper fajnego, ale bardzo mi się podoba i najczęściej po prostu, nie wiem jak to wyrazić, najczęściej go używam. Więc może go odłożymy już i przejdziemy do mocy. Taki moc mały ze Star Warsów. Tutaj najpierw mam może opowiem, że atak droidów na takiej mini bazy. Tutaj mamy jednego takiego super droida, jeden normalny i tutaj jeden normalny, drugi też taki droid. Tutaj jeden klon dostał, widzicie tu. Tutaj jeden strzela. I też to fajne, to jest dobranie też z żółtych elementów się dopasowuje i karabiny takie. No podoba mi się, podoba mi się. No i żeby nie było, że odcinek taki króciutki, jak zawsze, to może wam pokażę jeszcze moje studio, może nie studio, biurko do nagrywania. Dobra, tu mam Harry'ego Pottera, bo jestem fanem, więc mam okulary. Okulary może nie, nie są do czytania, po prostu mam okulary takie, wiecie, fanowskie, tak jakby. Ten tutaj pak ze Star Warsów z dwa tysiące ósmego. Kula, tam czekolada taka jakaś, kredki, choinka z Rio de Janeiro, Jezus. No i tam jakieś ozdoby, karty tu leżą też dla ozdoby. Tutaj dla ozdoby mam taki kubek z y, kremowego piwa. Z, y, byłem w Muzeum Harry'ego Pottera. Zdjęcie moje z koni i takie ludziki jakieś takie. I znicz złoty, czekoladowa żaba i głośnik J B L.
Więc chyba to by było na tyle. Mm, piszcie w komentarzach, czy odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to możecie zostawić łapkę w górę. A jak podobają Wam się inne moje filmy, to możecie zostawić subskrypcję także z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, które na pewno będą ciekawsze. No, no to pa pa.